Serwus, myślę, że na tym kanale jest już odpowiedź na bardzo wiele pytań, ale odnalezienie przez widza interesującego go tematu może być nieco kłopotliwe. A to dlatego, że nagrywam zazwyczaj dłuższe filmy, więc siłą rzeczy tytuł czy miniaturka nie są w stanie adekwatnie oddać całej treści filmu. No i potem jest ciężko wiedzieć, co w jakim filmie powiedziałem, nawet ja tego nie pamiętam. Dlatego teraz, kiedy ostatnimi czasy eksperymentuję z contentem, postanowiłem zrobić krótsze Q and A w stylu bardziej jedno, dwa, maksymalnie trzy tematy na filmik, tak żeby nawigacja po kanale była prostsza dla widza. No jest to też ok, jeżeli mam mniej czasu na nagrywanie, tak jak to było ostatnio, to i tak chciałbym jakiś ten kontakt z widzami trzymać. Także krótkie Q and A, zaczynajmy. Ok, dzisiejszy monolog oprę na kilku komentarzach, natomiast one wszystkie są w bardzo podobnej tematyce. Zaczynajmy. Pierwszy komentarz brzmi tak. Jakich zawodników uważasz za najbardziej przełomowych? Moja wiedza na ten temat jest na tyle uboga, że kojarzę jedynie, że Faker na początku kariery grał jak nikt inny, ale chętnie poznałbym opinię kogoś, kto w temacie siedzi od lat i może powiedzieć, kto w przeszłości na szerszą skalę wprowadził mechaniki, które obecnie są obowiązkowe na wyższym poziomie. I tu jakieś przykłady. Oczywiście tutaj czytam tak, żeby to było zrozumiałe, bo tam w komentarzach czasami jest jakaś literówka, czy tu widzę błąd ortograficzny, ale to nie ma znaczenia, dogadaliśmy się. E, więc do rzeczy. Jeśli ktoś kojarzy, że Faker jest najważniejszym graczem i że na początku kariery grał jak nikt inny, to to już właściwie może to będzie trochę rozczarowujące, ale właściwie kojarzy większość. Dlatego, że poza Fakerem no nie ma nikogo, kto jest nawet blisko Fakera. To to można na wstępie powiedzieć. Faker chodził do e-sportu w momencie, w którym esport był bardzo młody, bardzo nierozwinięty i przede wszystkim na to, żeby pojawił się taki Faker, była przestrzeń. Co jakiś czas słychać pytania, kiedy pojawi się jakiś nowy Faker, czy ktokolwiek kiedyś przebije Fakera. Moim zdaniem dość jednoznacznie nie. To nie dlatego, że uważam, że Faker jest aż tak wyjątkowy, że to jest jeden, jedyny człowiek na świecie, który mógłby coś takiego zrobić i to zrobił. Nie, tak prawdopodobnie nie jest. Natomiast nie ma w tym momencie na to za bardzo przestrzeni, dlatego że tak jak zajawiłem na początku mojej wypowiedzi, no Faker wchodził do e-sportu, kiedy esport był młody i gracze wtedy kolektywnie byli turbo gorsi niż są teraz i przez to w ogóle Faker mógł ich tak bardzo wyprzedzić. Natomiast dzisiaj już prograczom aż tak wiele nie brakuje, jak wtedy brakowało, więc tak naprawdę no nie widać jak, jakiegoś pola do tego, żeby ktoś wbił i był aż tak bardzo lepszy. Ciężko by sobie wyobrazić, że ktoś jest w stanie być aż tak bardzo lepszym, jak był Faker w tamtych czasach, ponieważ dzisiaj kolektywnie gracze są lepsi. I dzisiaj, jeżeli ktoś by był lepszy w dużej ilości rzeczy od obecnych prograczy, nawet tych najlepszych, to i tak to byłyby raczej drobne rzeczy, których aż tak nie widać. Natomiast Faker używał takich rzeczy, które, o których dzisiaj nawet wie Gold, że istnieją. Jeżeli dzisiaj jakiś gracz z Silvera, Golda czy jakiejkolwiek niskiej rangi poogląda sobie filmik edukacyjny, czy to mój, czy kogokolwiek innego, to słyszy tam takie pojęcia jak slow push, freeze, recall timer, tempo i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jakby ludzie w ogóle tego nie używali kiedyś. Dzisiejsi gracze z D jeden, jeżeli zebraliby się w ekipę kilku kolegów ze szkoły, którzy potrafią wbić D jeden Low Mastera, to byliby w stanie wygrać Mistrzostwa Świata w sezonie pierwszym, drugim, trzecim, czwartym i już później to tak wiadomo, już coraz bardziej można by było dyskutować, ale poziom gry był na tyle niższy, że dzisiejsi gracze z D jeden potrafią więcej.
Więc wtedy gracze byli na tyle kolektywnie słabi, że taki Faker, który jako pierwszy zrozumiał tę grę, prawdopodobnie na gigantycznym poziomie, to sobie na nich smurfował. To wyglądało tak, jakby dzisiaj gracz z Challengera wszedł na platyny. Ta różnica była gigantyczna, ale żeby ona wystąpiła, to wszyscy musieli grać słabo i nagle pojawia się Faker, który wyprzedził wszystkich. A dzisiaj trochę nie ma już pola do tego, żeby ktoś kogoś tak bardzo wyprzedził. Przynajmniej ja go nie widzę. Może być tak, że oczywiście ja nie widzę tak wielu rzeczy, że to pole jest, że da się być jeszcze dużo, dużo lepszym. Natomiast dzisiaj już, jeżeli kolektywnie gracze improwują, to improwują w znacznie takich mniejszych rzeczach, bardziej poprawiają jakieś szczegóły, detale, maksymalizują value, skuteczność czegoś i raczej nie ma już takich dużych aspektów gry, które można by było odkryć. Myślę, że to już jest za nami ogólnie, więc ja myślę, że Faker był najważniejszym graczem bez ża- żadnej konkurencji, bez żadnego podjazdu kiedykolwiek. Był najważniejszym graczem w historii tej gry. Jednocześnie nikt nigdy nie będzie ważniejszy od Fakera, bo już po prostu nie ma na to miejsca. No i też kwestia taka, że jeżeli nawet dzisiaj pojawiłby się ten nowy Faker, to to, że on jest tym nowym Fakerem i że on jakoś przebił Fakera osiągnięciami, to to byśmy mogli stwierdzić tak uczciwie za sześć, siedem, osiem lat. Najprawdopodobniej nikt nigdy go nie pobije, bo już nie ma na to miejsca po prostu w LoLu. Już nie ma takich wielkich aspektów gry, które ktoś mógłby odkryć. Już raczej zajmujemy się mniejszymi rzeczami, które są dużo mniej widoczne i ten tak duży diff pomiędzy jednym graczem a całą resztą kolektywnie community prograczy, no już tak mi się wydaje, już nie ma na to miejsca, ale oczywiście może ja nie widzę masy rzeczy i może kiedyś wystąpi. No wątpię, ale może tak być. Natomiast jakich jeszcze graczy moglibyśmy wymienić, którzy w jakiś sposób no, są innowacyjni nawet na tym malutkim poziomie, czyli że coś nowego wnoszą, coś nowego odkrywają, coś pokazują powiedzmy reszcie sceny. Czy też jakich graczy ja najbardziej, bardziej personalnie cenię, o, bo o to też było pytanie. Ja pomimo gigantycznego szacunku do Fakera, jakoś z tego pojedynku Faker kontra Dopa czy apdo, jakkolwiek chcemy go zwać, ja zawsze jakoś bardziej skłaniałem się w stronę apdo. Oczywiście nie dlatego, że uważam, że jest lepszym graczem, nie dlatego, że uważam, że coś więcej zrobił. No nie, tak jak powiedziałem, Faker jest całkowicie top jeden. Ja nawet uważam, że jak community esportowe próbuje nazywać kogoś baby Fakerem, to to jest obraźliwe dla Fakera. Bardzo. Bo naprawdę nikt nie jest nawet blisko. I oczywiście nie uważam, że Faker dzisiaj gra najlepiej ze wszystkich. Ja uważam, że dzisiaj Faker nie jest najlepszym indywidualnie midlanerem, jeżeli chodzi o to, jak on performuje w grach. Uważam, że dzisiaj to już bardzo, bardzo wielu graczy dogoniło go, a nawet przegoniło w wielu momentach, więc to nie jest tak, że ja jakoś dzisiaj uważam, że Faker to jest top jeden. Natomiast to, co on zrobił na przestrzeni ostatnich lat, no to, że on w ogóle dziesięć lat gra i cały czas jest praktycznie na szczycie, to ile on wniósł historycznie po prostu, kiedy wbił, no to wszystko to się składa na to, że no ciężko nie mieć szacunku do Fakera po prostu, to jest, to jest praktycznie niemożliwe. No ale wracając do tego apdo kontra Faker, ja zawsze byłem trochę bardziej za apdo w tym sensie sympatii, po prostu mojej osobistej sympatii, czy mojego osobistego zainteresowania co do tego gracza. Niekoniecznie na poziomie personalnym, bo jeden i drugi jak gada po koreańsku i gra, to jako osoba, to, to ja nie za bardzo się z nimi poznaję. Natomiast pod kątem gameplayu, kiedy ja na przykład uczyłem się gry, kiedy ja starałem się jak najbardziej zrozumieć grę, kiedy ja się rozwijałem, no to apdo w jakiś sposób pomógł mi o tyle bardziej, o tyle bardziej byłem w ogóle zainteresowany i chętny do oglądania na przykład gier apdo niż gier Fakera, że Faker miał coś takiego, że on tam testował limity, robił jakieś dzikie outplaye, Jak ktoś by oglądał tylko Fakera, to by mógł pomyśleć, że właściwie, żeby być najlepszym w tę grę, to trzeba zręcznościowo jakoś oklikiwać ludzi i trzeba być jakimś geniuszem, żeby mieć czas reakcji bardzo szybki. A kiedy oglądałem apdo, jakby jak ja jeszcze byłem słabszy w tę grę i nie rozumiałem dokładnie, o co chodzi, to yy, gameplay apdo to się wydawało coś takiego, że on po prostu gra, a gra się sama wygrywa. Jakby on po prostu klika, wygląda, jakby on nic specjalnego nie robił, a gra się sama wygrywa. No i apdo bardzo fajnie pokazuje, że żeby być topowy na solo queue, no bo apdo robił tam konta po na przykład osiemdziesiąt pięć procent win ratio do tam topki challengera. No to jest wyjątkowe totalnie i jakby jak się patrzy na jego gameplay, to to nie jest tak, że on jakoś cię oklikuje zręcznościowo, tylko on po prostu gra i tyle i wygląda, jakby gra się wygrywała sama. Gdzie to w ogóle nie jego gameplay w ogóle nie wygląda spektakularnie, o to mi chodzi. I dlatego to było takie intrygujące dla mnie, to było takie ciekawe, że ja się apdo dużo bardziej zainteresowałem, zwłaszcza kiedy uczyłem się gry na początku, niż Fakerem. Bo generalnie apdo pokazuje, że to, co rzeczywiście jest, czyli że żeby mieć dobre wyniki w solo queue, wcale nie musisz być dobry mechanicznie. I, i to, jak ty klikasz, wydaje się być wręcz drugorzędne. Tam wiadomo, no nie możesz odwalać jakichś totalnych, skrajnie słabych rzeczy, ale generalnie to w ogóle nie musisz być jakiś zręcznościowo sprawny, niesamowicie. I a propos solo queue, teraz mi przyszło do głowy, to jest dobry moment na krótkie ogłoszenie. Już teraz można zapisać się na listę oczekujących na mój nowy kurs, który wychodzi niedługo. Będzie to kurs w odpowiedzi na najczęstsze problemy, najczęstsze pytania, jakie dostaję od graczy dotyczące grania solo queue. Czyli będzie tam o tym, jak działa system rankingowy, jaki mindset przyjmować, o tym, co jest najważniejsze, co zrobić przed grą, po grze, jak się rozwijać, jak radzić sobie z toksycznością na solo queue i tak dalej i wiele więcej. Więc ogólnie sprawy bardziej stricte solo queue, poprzednie kursy były i solo queue, i competitive, to będzie stricte solo queue, dlatego tak się nazywa. Kurs powstał już w poprzednim off-sezonie, natomiast była obsuwa z powodu akcji z Santanderem, więc będzie wydany dopiero teraz. No i już się możesz zapisać, zgarniając trzy dni wcześniejszego dostępu. Link w opisie i w przypiętym komentarzu i przechodzimy dalej do właściwej treści filmu. Dobra, mówiliśmy o tym, że ja trochę jednak więcej jakiejś tam zainteresowania czy sympatii miałem w stronę apdo. Natomiast kto jeszcze tak na przykład w ostatnim czasie się wybija, jeżeli chodzi o coś przełomowego? No zdecydowanie Chovy. Chovy pod kątem laning phase'u robi kilka innowacyjnych rzeczy. Przede wszystkim nikt tak dobrze nie gra aggro creepów. Zarządza w taki sposób aggro minionów, że na przykład zgarnie na chwilę, a potem deagruje te miniony w taki sposób, żeby to było korzystne dla niego. Również Chovy to jest jedyny gracz, który konsekwentnie robi taki bardzo dziwny półcrash wave'a, że ani, ani nie robi crasha dwójki, ani trójki, coś pomiędzy, co jest bardzo nietypowe i ja dzięki na przykład Chovy'emu zobaczyłem, że jeżeli zrobisz to poprawnie, a on robi to w każdej grze praktycznie tak, że to, to ma sens, to działa. <laughs> To jest po prostu dobry pomysł. Wcześniej to było tak, że raczej się uznawało, że no albo robisz crash dwójki, albo robisz crash trójki, jeżeli chodzi o wave'a, a Chovy robi tak pomiędzy, że ta dwójka mu się tak dziwnie spotyka, co wcześniej generalnie było uznawane za błąd wyłącznie i to generalnie często jest błąd, natomiast jak odpowiednie rzeczy zastosujesz, czyli zrobisz to w dobrym timerze, miniony mają odpowiednią ilość H P, odpowiedni to jest rodzaj minionów i tak dalej, czyli to, co robi Chovy, to to wydaje się dobre i on to robi konsekwentnie, robi to cały czas, wydaje się, znaczy jestem przekonany, że to jest intencjonalne z jego strony, bo to jest za dużo, to nie jest przypadek, że on tak robi. I co ciekawe, Kiedy Kiin dołączył do Gen G i teraz grają w jednej drużynie, Kiin zaczął robić dokładnie to samo na topie. To jest szalenie ciekawe obserwować to, ponieważ Kiin to jest gracz, którego ja trochę analizowałem, nie jakoś bardzo dużo, ale nie widziałem czegoś takiego. On raczej robił typowo w poprzednich sezonach, a teraz, kiedy jest w drużynie z Chovym, zaczął inaczej robić Crash Wave'a. To jest mega, mega ciekawe zjawisko, które zaobserwowałem ostatnimi czasy, więc tu na pewno Chovy to jest też taki mini rewolucjonista. No znowu, bez podjazdu do Fakera pod kątem tego, ale to już wyjaśniliśmy. Natomiast Chovy też bardzo ciekawe rzeczy robi. No to mamy Chovy, apdo, Faker. Kto jeszcze? Myślę, że dwóch najbardziej efektywnych junglerów, od których można dużo brać, to jest Canyon i Kanavi. Kanavi y, dziwnie podchodzi do pathingów, które robi takie dziwne rzeczy, które przełamują trochę standardy, ale jednocześnie to jest efektywne, jak się nad tym zastanowisz, więc Kanavi indywidualnie na carry junglerach, na farmiących junglerach bardzo nietypowe rzeczy potrafi robić i, i wydaje się, że to działa i ludzie oglądający go pewnie będą to z czasem adoptować, bo logicznie to ma sens, natomiast mało, to, mało się widywało niektóre rzeczy, które on robi. Ja mówię tak ogólnie, no bo oczywiście to jest tylko pogadanka, nie jest to analiza gry, musiałbym robić analizę gry. No a Canyon to przede wszystkim kilka lat temu, w dwa tysiące dwudziestym z DAMWON, kiedy wygrał Worldsy, to wtedy robił bardzo przełomowe rzeczy, ale całe DAMWON wtedy tak naprawdę to było świetne. Zresztą dalej mam jeszcze przygotowane krótkie pytanie odnośnie najlepszej drużyny, a nie tylko gracza. Więc na pewno Canyona bym wyróżnił, Kanaviego bym wyróżnił. Hmm, czy jest ktoś na topie, kogo bym wyróżnił? Ja tak szczerze nie. Nie. Pamiętam, jak dawno temu moim ulubionym A D carry był Teddy, który jeszcze wtedy był w T jeden, to było sześć lat temu chyba. I on robił bardzo rewolucyjne rzeczy w takim kontekście, że on był chyba najlepszy, jeżeli mamy spacing, znowu <laughs> ciężko się to tłumaczy tylko gadając, musiałbym to rysować, ale to jest mechanika, to bardzo ciężko jest wytłumaczyć, ale to, bo to z, z, wchodzi w mikromechaniki, w drobne kliknięcia i tak dalej. Tam było coś takiego, co właściwie po nim zaczęli to robić inni gracze, ale on robił to najlepiej jako pierwszy. Też się w mojej ocenie dosyć wyróżnił. No i teraz jeszcze mam takie w głowie pytanie, czy żeby zaspokoić y, tą taką plemienną potrzebę ludzi identyfikacji z własnym regionem, to czy ja jestem w stanie w ogóle wymienić kogokolwiek z Europy ku uciesze widzów, tak jakby. M- może nawet mógłbym wyróżnić tego, że dawno, dawno temu, wiele lat temu, Hylissang robił coś takiego, że kiedy drużyna miała Baron Buffa, to on był chyba jedynym supportem, który na postaciach bardziej mobilnych, typu jakiś Pyke, jakiś y, Rakan, coś co bardzo łatwo ucieka, szedł split pushować. Znaczy, jak drużyna grała czy to jeden trzy jeden, czy cztery jeden, po prostu czy to na dwie czy trzy linie, to on potrafił Baron buffować jedną linię i jeszcze zgarniać potem flankę przez pozycję, jaką zajmował. To też było nietypowe. Te, tego wtedy supporci z Korei raczej nie robili, o ile dobrze pamiętam, a on niektórymi bardziej mobilnymi czempionami, tak jakby supportem, sam dbał o jedną linię. Yy, zwłaszcza z Baron Buffem to, to, się, yy, to było widoczne. To nawet to można by wyróżnić. No i co jakiś czas jest coś takiego nowego, co robi gracz i to ma sens, ale to są wszystko bardzo, bardzo małe rzeczy w porównaniu do tego, co, co taki Faker zrobił, ale no tak jak mówię, teraz nie ma miejsca na to, żeby był drugi Faker i dlatego sądzę, że nie będzie. A na przykład jeszcze tutaj mam komentarz, który brzmi tak. Jacy gracze w twojej opinii są najważniejsi w historii gry, czyli no to jest to samo, co było. W sensie, kto zrobił najwięcej community poprzez odkrycie jakichś mechanik, wysoki poziom gry, innowacyjne pomysły czy stworzenie całej mety. Podobne co poprzednio, więc nie będę aż tak powtarzał, ale to stworzenie całej mety mnie bardzo tutaj ujęło, bo ja jak sobie słucham czasami jakichś tam, nie wiem, wywiadów, podcastów, komentatorów, ekspertów, cokolwiek, to to tworzenie mety, czy ten aspekt innowacyjności u prograczy, on czasami jest im, a nawet często bym powiedział, jest im sztucznie przypisywany. I to, żeby gracz czy odkrywał jakiś nowy pick, czy, czy jakiś nowy build, to jest w ogóle bardzo, bardzo, bardzo rzadkie. Dużo rzadsze niż może się wydawać. Jakiś czas temu pojawił się build Azira pod tanka i wtedy okrzyknięto to, że to jest build Showmakera, ale Showmaker sam przyznał, że ten build po prostu wziął od jakiegoś one-tricka z solo queue na Korei. Jakby ludzie zaczęli nazywać ten build tankę Azira Azirem Showmakerowym, przypisywać, że to jest jego, no bo rzeczywiście wygląda na to, że on jako pierwszy użył tego buildu w competitive, natomiast no to jest coś, co odkrył jakiś one trick Azira z Korei. Zresztą nawet nie w Korei, nawet y, przykład europejski. G dwa zagrało T F-em na topie, ale T F na topie to nie jest europejski pomysł, ani tym bardziej to nie jest pomysł G dwa. T F na topie to jest pomysł z koreańskiego solo queue, znowu solo queue, znowu to się wzięło od jakichś graczy, którzy no są no-name'owi. Tak szczerze, jeżeli już moglibyśmy powiedzieć, kto najwięcej rzeczy wymyśla, to raczej są to one-tricki. Raczej one-tricki czempionów rozkminiają te konkretne czempiony i wymyślają na nich jakieś nowe buildy. Natomiast tak ogólnie progracze sami w sobie bardzo mało wymyślają i bardzo mało od siebie wnoszą. W ogóle sytuacja, w której progracz siedzi i jakoś rozkminia, czy to nie wiem, buildy, runy, piki, to jest w ogóle bardzo rzadka sytuacja, mam wrażenie. Ogólnie w Korei nie, nie umiem powiedzieć, bo nie znam graczy z Korei dużo. No, teraz mam koreańskiego midlanera. No, on coś tam nam opowiadał, ale mm, tak ogólnie w Europie to jest mega rzadkie. Z mojego doświadczenia, i tutaj oczywiście każdy, kto wie, że argument z doświadczenia ma niską wartość merytoryczną, może mu się zapalić czerwona lampka, no bo oczywiście doświadczenie własne jest argumentem bardzo często bardzo słabym. Natomiast dlaczego argumentem jest słabym własne doświadczenie? Ponieważ jest to niska próbka statystyczna. My jako jeden człowiek mamy niskie doświadczenie własne, to jest bardzo mała grupa danych. I dlatego ja nie używam zbytnio często argumentu z doświadczenia, natomiast teraz robię to świadomie, ponieważ ja w tym esporcie jestem już te siedem osiem lat, gadałem no może dwieście graczy, którzy gadali o innych graczach. Biorąc pod uwagę, że ogólnie wszystkich graczy w Europie, takich, no pomijając jakieś ligi podwórkowe, no jest kilkaset, więc w tym wypadku moje doświadczenie uważam za miarodajną próbkę statystyczną jak najbardziej. Więc tutaj nie ma te, tego kontrargumentu, że skoro to jest doświadczenie, to to jest niemiarodajna próbka statystyczna czy dowód anegdotyczny. W tym wypadku już jestem tyle lat i z tyloma graczami gadałem, że jeżeli chodzi o obserwację środowiska od wewnątrz, yy, uważam, że mam całkiem dobrą próbkę statystyczną z doświadczenia, więc tutaj nie ma tego, tego problemu. Yy, I mi się wydaje, że to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo rzadkie, żeby gracz w ogóle próbował rozkminiać coś na własną rękę. Raczej, jeżeli już to będzie to emocjonalne, czyli widzi jakiś buff do postaci, którą lubi, to zagra nią na solo queue, jak mu trochę wyjdzie, to przyjdzie do trenera i powie, że to jest silne, gramy tym i to będzie takie, nie będzie tam jakiejś logiki czy theory craftingu, tam będzie raczej emocje i to, że coś czuje. Bardzo często tak jest. Mało pro graczy jakoś tworzy nawet jeden mały element mety, typu jakiś pick czy build. To, co natomiast jest bardzo częste, to jest to, że na przykład ligi regionalne startują przed L E C, a L E C przed ligami typu L C K, L P L. Wtedy bardzo wyraźnie to widać, że gracze z E R L mają jakąś tam swoją metę, na przykład po tym, jak wcześniej były zmiany w grze duże, jakiś nowy patch wielki I tam E R L sobie coś tam rozkminiły, czymś tam sobie grają i tam jest to w miarę zróżnicowane. Nagle, kiedy zaczyna się L E C, to wszyscy zaczynają grać to samo, co było w L E C, a z kolei jak gadałem z ludźmi z L E C, no to oni czekają na to, żeby skopiować, co zrobi L C K i L P L, żeby, znaczy skopiować, no oni tam to ładniej umieją słowa, nie? Że tam zainspirować się, zobaczyć, co oni tam rozkminili i tak dalej, nie? No ale chodzi o to, że oni po prostu będą grali to samo, co w Korei i Chinach. Często nie wiedząc w ogóle dlaczego i będąc po prostu słabsi. Także właściwie w Europie jest jeden wielki festiwal kopiowania bez zadawania szczególnie dociekliwych pytań czemu właściwie nawet. Także myślę, że tych prograczy, którzy jakoś faktycznie sami z siebie wnoszą coś, jest dosyć mało tak naprawdę. I przede wszystkim nawet jeżeli jacyś są, bo na pewno jacyś są, to ciężko powiedzieć, którzy to są i kto co wniósł, bo bardzo często kiedy przypisuje się jakąś postać czy jakiś build do danego gracza, to potem się okazuje, że to właściwie nie było jego. No i też przede wszystkim meta jest procesem bardzo mocno irracjonalnym, no bo metę tworzą ludzie, więc jest czynnik ludzki. Podlega to pod wszystkie błędy poznawcze, emocje i tak dalej, więc meta jest bardzo nieprzewidywalna. Może kiedyś się nad tym będę bardziej rozwodził, że na przykład oczekiwanie od y, jakiegoś tam eksperta LoLa, że on będzie przewidywał, jaka będzie meta, no jest niedorzeczne. Jakby nie da się tego przewidzieć, ponieważ jest czynnik ludzki. Nie jest tak, że jak na przykład ja czy ktokolwiek inny by rozkminił patch i wymyślił, co jest najlepsze, to nawet jeżeli ja czy ta hipotetyczna osoba miałaby rację co do tego, co jest najlepsze na tym patchu, to nie jest w ogóle powiedziane, że ludzie będą tym grać. Bardzo często jest grane to, co nie jest optymalne. Więc to znaczenie pierwotne słowa meta, że most efficient tactic available, to, to, to już w ogóle się tak tego nie używa. Meta to jest to, co po prostu jest grane, to, co jest popularne, to, co jest uznawane za standard. Więc słowo meta samo w ogóle, pojęcie mety wyewoluowało. Dobra, ale to jest dygresja, może kiedyś do niej wrócę. Inaczej, jeżeli chodzi o tę kreatywność graczy i, i tworzenie mety, byłbym mocno wstrzemięźliwy. Zwłaszcza w słabszych regionach, a, a zwłaszcza z doświadczenia europejskiego wiem, że to jest po prostu festiwal kopiowania bez większego zrozumienia dlaczego nawet. Ja myślę, że to jest kwestia tego, że, żeby po prostu casualowy widz dostał jakąś narrację, żeby to nie było no-name'owe wszystko, żeby to miało jakieś swoje nazwy, żeby te nazwy były chwytliwe. Build Showmakera brzmi lepiej niż jakiś tanky Azir odkryty przez One Tricka na solo. Zresztą nawet nie mamy pewności, że ten One Trick to odkrył, czy on jeszcze skądś tego nie wziął, nie? Jakby może on też nie był odkrywcą tego, tylko to też było wtórne. Ja kiedyś nawet włączyłem jakiś materiał edukacyjny, z litości nie powiem czyj, i tam y, ward na kurakach w jeden dwadzieścia bodajże był nazwany wardem Fakera, bo Faker takie często stawia. Ale y, jak coś, to ja wam mogę powiedzieć, że tego typu wardy są stawiane od kilku lat w tej grze przez większość dobrych midlanerów, <laughs> więc i to nie jest tak, że Faker to wynalazł. W ogóle ten ward na kurakach to jest y, chyba najmniej innowacyjna rzecz praktycznie. No to, to jest najbardziej typowy ward midlanera przez ostatnie kilka lat. Naprawdę, to jest y, przeciwieństwo jakiejkolwiek innowacyjności. Oczywiście ten ward jest bardzo często poprawny, on jest bardzo silny, ale jakby jakieś no, przypisywanie go do jednego gracza, no jest to trochę groteskowe, tak szczerze mówiąc, no nie ukrywam. Tutaj mam jeszcze komentarz na temat najlepszych drużyn. Wielokrotnie powtarzałeś na filmach, że kolektywny poziom gry jest niski, nawet biorąc pod uwagę Chiny i Koreę, gdzie poziom jest najwyższy z kolektywnie najniższego. Jak w takim razie powinna wyglądać proscena, żeby poziom można było uznać za dobry lub wysoki? Jakie aspekty leżą najbardziej? Plus mówiłeś, że DAMWON z chyba dziesiątego sezonu to skład z najwyższym poziomem w historii. Co się w takim razie stało, że drużyny nie wyrównały do poziomu DAMWON i późniejsze składy z najlepszych regionów im nie dorównują? P S, jak twoja opinia jest nieaktualna, to sorry, oglądam już jakiś czas. P S dwa, udało mi się zgarnąć kurs makro od Santandera, po obejrzeniu wbiłem mastera na soloQ, dzięki wielkie. O, to akurat miłe bardzo.
Zaczynając od końca, czyli co się stało, że drużyny nie nadrobiły do DAMWON, przynajmniej nie nadrobiły szybko. Oczywiście nie wiem, nie siedzę w tych drużynach, nie wiem, jak to wygląda, więc y, jakakolwiek forma spekulacji byłaby takim gadaniem dla gadania. No, ja nie, nie mam pojęcia dlaczego. Jeżeli chodzi o to, że kolektywny poziom gry jest niski, no on się oczywiście powolutku zwiększa z roku na rok. Tam czasami opada, czasami się zwiększa, ale tendencja jest cały czas notorycznie wzrostowa. Ale tak, DAMWON się bardzo, bardzo wybiło jako drużyna w dwa tysiące dwudziestym ponad wszystko i bardzo długo nikt ich nie dogonił tak naprawdę. Aczkolwiek ostatnimi czasy już ogłaszałem w niektórych moich treściach, że uważam, że J D Gaming z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, myślę, że to jest druga drużyna, którą bym powiedział, że, że była na takim poziomie najwyższym w historii i bardzo liczę na to, ale ten osąd jeszcze nie został wydany. Swoją drogą też było to komentarz. Komentarz brzmiał tak: jakbyś porównał grę Gen G w tym roku z DAMWON dwa tysiące dwudziestego lub J D Gaming dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu ktoś nawiązuje do obydwu drużyn, które uważam za najlepsze w historii, więc tutaj widz zorientowany w mojej opinii. A jakbym porównał Gen G, nie wiem jeszcze aż tak dokładnie, bo ja bym chciał zobaczyć Worldsy. Po Worldsach wydam tutaj ekspertyzę, bo istnieje duża szansa, że ta drużyna trafi jako trzecia na listę najlepszych w historii. Oczywiście najlepszych w historii pod kątem po prostu poziomu gry, a nie, nie mówimy tutaj o takich rzeczach, że T jeden wygrało trzy razy dawno temu i tak dalej, bo to były stare czasy, kolektywny poziom gry był niższy i oni grali po prostu gorzej. To dalej jest wielkie osiągnięcie, to dalej jest coś, co zapisze się w historii, tak jak zresztą Faker tym bardziej, sam w sobie, o czym mówiłem bardzo długo tutaj w tym monologu, ale pod kątem po prostu poziomu gry, no to DAMWON dwa tysiące dwudziesty, J D Gaming dwa tysiące dwudziesty trzeci jest na moim celowniku Gen G dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak nie Gen G, to chyba nikt, ale zobaczymy, może jakaś drużyna jakoś niesamowicie się odpali. Więc ogólnie tak, to są trzy drużyny, znaczy dwie drużyny, które oficjalnie uznałem za najlepsze, ale myślę, że też tak dygresję już robiąc, całkowicie świadomie i bezwstydnie, że z punktu widzenia kibiców i z punktu widzenia e-sportu dla właśnie casualowego widza, o czym w sumie mówiłem w poprzednim Q and A, to, że wygrało T jeden było y, dużo lepsze, bo jednak y, Faker, legenda, T jeden jako organizacja, czwarte mistrzostwo świata, y, myślę, że to pod kątem takiej historii, narracji dla widza świetne. Pod kątem ukoronowania całego roku, no J D Gaming zasługiwałoby bardziej na tę nagrodę. Natomiast wracając do tego, że kolektywny poziom jest niski, wysoki, no to jest zagrywka językowa, tak? Te, te słowa jak niski, wysoki i tak dalej, słaby, dobry, cokolwiek, to, to są tak nieprecyzyjne słowa, że możemy sobie nimi żonglować jak chcemy. I przyjmujemy taki system pojęciowy, który jest użyteczny na potrzeby naszych celów. Ja tak to robię, no to też kiedyś tłumaczyłem. No zależy, jaki punkt odniesienia sobie weźmiesz, no bo jeżeli twoim punktem odniesienia w stosunku do gracza na przykład jest ogół graczy, no to gracz, który jest w masterze, nie jest słaby tak naprawdę wtedy, no bo ogół graczy nie potrafi wbić mastera, to master to jest tam jeden procent czy mniej, no to wtedy ciężko powiedzieć, że ktoś, kto jest w masterze, jest słaby, jeżeli przyjmujemy punkt odniesienia jako ogół graczy. A jeżeli przyjmujemy najlepszych graczy w danym momencie, no jak ktoś ma mastera zero L P, no to istnieje kilkadziesiąt tysięcy graczy lepszych od niego, którzy są w Grandmasterach, Challengerach, w Competitive i tak dalej, nie? Więc oczywiście na różnych serwerach. No i też kwestia, że jak ktoś ma mastera na Westie, to pytanie brzmi, czy ktoś, kto jest nawet trochę niżej na Korei, nie będzie lepszy od niego i tak dalej, nie? Więc zależy, jaki punkt odniesienia przyjmiemy. No punkt odniesienia, który ja przyjmuję, przy słowach takich jak dobry, słaby, niski, wysoki i tak dalej, tych wszystkich nieprecyzyjnych słowach, które możemy sobie dowolnie nimi żonglować, to ten punkt odniesienia, który ja używam, to jest najwyższy poziom gry, jaki umiem sobie wyobrazić. Czyli to jest bardzo, bardzo wysoki standard, najwyższy, jaki mogę przyjąć, dlatego że z punktu widzenia mojej pracy, kiedy ja się chcę zajmować jak najwyższym poziomem gry, to taki punkt odniesienia no jest po prostu użyteczny dla mojej potrzeby. A ktoś może przyjść i powiedzieć, no jak to nazywasz, że oni są słabi, jak oni grają na Mistrzostwach Świata, to jak tam ktokolwiek jest słaby? No to znaczy, że po prostu przyjmuje inny punkt odniesienia i nie rozumie, jak działa język, że przy słowach tak nieprecyzyjnych to sobie możesz po prostu zdefiniować je inaczej, przyjmując inny punkt odniesienia i ci wyjdzie co innego. No i tyle, nie? Ktoś po prostu wtedy nie rozumie, jak działa język, oburza się i może to w ten sposób skrytykować i w pewnym sensie ma rację, tylko że po prostu przyjął inny punkt odniesienia, czyli operuje innym systemem pojęciowym. No i tyle. No i tak jakby mówi te same słowa, ale te słowa znaczą lekko co innego. Przez to, że co do zasady one są bardzo nieprecyzyjne. Ale nawet słowa, które są precyzyjne, i tak przecież mogą znaczyć dla nas w naszych mózgach trochę co innego. Tak jak ja powiem czerwona doniczka, no to yy, okej, to jest bardzo precyzyjny obiekt, doniczka, jeszcze zaznaczamy jej kolor, a i tak y, ludzie sobie wyobrażą kilka różnych doniczek. Tak jak powiem to do dziesięciu osób, to te dziesięć osób wyobrażą sobie może nawet dziesięć różnych doniczek, a przynajmniej będzie kilka różnych wersji tej doniczki. Więc nawet przy takim prostym obiekcie jak czerwona doniczka już mamy inne wyobrażenie w naszej głowie, co to znaczy. A jak używamy słów takich jak dobry czy słaby, no to to już jest w ogóle totalna abstrakcja, więc, więc wydaje mi się, że po prostu wystarczy odrobinę wiedzieć, jak działa język, że można przyjąć różne systemy pojęciowe, że to samo słowo ma inne skojarzenie w czyjejś głowie. Ale dobra, chyba w miarę odpowiedziałem, to znaczy lista według mnie najlepszych drużyn w historii to DAMWON dwa tysiące dwadzieścia, J D Gaming dwa tysiące dwadzieścia trzy i liczę, że dołączy do tego Gen G. Ale... A no i oczywiście nie da się uzasadnić w filmiku mówionym, dlaczego uważam, że tamta drużyna była najlepsza, bo bym musiał mówić jakieś buzzwordy albo coś bardzo ogólnego, co właściwie nic nie znaczy, bym właśnie musiał powiedzieć, albo jakieś kilka zdań, które w sumie też są nieweryfikowalne dla widza, więc to nie da się tak uzasadnić. Odsyłam do jakichś moich analiz odnośnie tego, co ja uważam o grze, co jest poprawne i tak dalej. No i po prostu uważam, że te drużyny realizowały to w najwyższym stopniu. Także tutaj to się opiera na jakimś zaufaniu widza do mnie, że jego w ogóle obchodzi moje zdanie, no bo ja w tym momencie nie jestem w stanie go uzasadnić, jak ja po prostu robię szybki materiał, gdzie tylko gadam. Musiałbym zrobić kilkugodzinne analizy tych drużyn, żeby pokazać, o co mi chodzi. Więc oczywiście to jest nie do uzasadnienia, więc ten, tego typu materiał, on się opiera na tym, że widz jest w ogóle zainteresowany moją opinią, bo uważa, że coś wiem o tej grze na podstawie innych moich treści, gdzie faktycznie stricte o nich mówię, a nie dlatego, że teraz będę argumentował to, no bo się nie da w takim krótszym filmie, gdzie tylko tak naprawdę mówię. Jest to forma podcastowa. Dobra, tyle. Tyle w, tej, w tym monologu, w miarę długi jak na tę formę krótszą, ale to nic. Standardowo zachęcam, żebyś pozostawił po sobie jakiś ślad, zainteresował się linkami w opisie czy w przypiętym komentarzu i na razie serwus.